Jest wiele powodów, dla których Państwo powinniście rozważyć podjęcie studiów na kierunku gospodarki i administracja publiczna. Jeżeli Państwo jesteście osobami pełnymi ciekawości świata, gotowymi podejmować wyzwania, a zarazem interes publiczny jest dla Państwa kategorią ważną, to gorąco Państwa zachęcam do podjęcia tej ścieżki.
Dlaczego warto studiować na GAP-ie? Bo GAP to program nieoczywisty. To program dla ludzi myślących, ciekawych świata, ciekawych innych ludzi. To program, w którym nie tylko uczymy się solidnej wiedzy i ważnych umiejętności dla obecnego, ale i przyszłego świata, ale także budujemy przyjaźnie, budujemy relacje, uczymy się, jak być odpowiedzialnym. To program, który warto studiować.
Jako przedstawiciel dużej międzynarodowej korporacji działającej w Krakowie od kilku lat mam przyjemność wspólnie pracować z absolwentami, jak i studentami kierunku GAP i przyznam, że bardzo sobie cenię tą współpracę. Cenię młodych ludzi za ich elastyczność, za ich otwartość, za ich ciekawość świata, za ich innowacyjność, za ich postawy, których nauczyli się właśnie na kolegium GAP i szczerze polecam wybranie tego kierunku jako kierunku studiów.
Gdybyście Państwo pytali, kto jest wizytówką GAP-u, to wskazałbym pana profesora Hausnera. Pan profesor Hausner jest osobą, która wiele osiągnęła w życiu akademickim, bardzo wiele w życiu publicznym i ciągle jest autorytetem dla kolejnych pokoleń.
Studiowałam na kierunku gospodarka i administracja publiczna i ten czas studiów był jednym z najlepszych w moim życiu. Dlaczego? Dlatego, że na GAP-ie świetnie się człowiek potrafi rozwinąć. Mamy wspaniałą kadrę naukową, która poprowadzi Was w rozwoju naukowym, ale to nie tylko. Mamy całą ofertę różnego rodzaju rzeczy, które możecie robić w trakcie studiowania. Działalność organizacyjna, działalność społeczna, sportowa, artystyczna, praktyki i staże. Tak naprawdę tutaj będziecie mogli poznać już od razu w trakcie studiów swojego przyszłego pracodawcę. A dodam, że absolwenci tego kierunku pracują dzisiaj w globalnych korporacjach, na wysokich stanowiskach w administracji publicznej i uczestniczą w strukturach Unii Europejskiej. Dlatego zapraszam na GAP.
I took an arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll It right back and we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back into the car. On the backseat in the moonlit dark. Wrap me up between your legs and arms. Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart. Put me back together and take my heart. I never thought that I could love this hard. Ooh, I can get enough. Ooh, you got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I.